Witam serdecznie na dzisiejszym Szybkim 20. Dziś mamy 500 w banku, czarną perłę, pensję za dwójkę, szybkie 50 i kasa King. Zaczniemy od kasy King z numerem 174. Złotówka, złotówka, 5, złotówka, czyli jest w kasie King złotówka. Pięknie. Szybkie 50. I tu też szukamy trzech takich samych. Mamy 500, 50 tysięcy, 2, 100 złotych, 100 złotych, 2 złote, 500 złotych, 50 złotych i 2 złote. Pięknie, szybkie 50. Też pięknie. Pensja za dwójeczkę. I w pensji szukamy 21 i 34. Mamy pensję 11, 35, 22, 18 i 20, czyli pensja pusta. Czarna perła z numerem 39 i tu mamy łódź, safe, skrzynia, gwiazda, zamek, bank, palma, korona, zegarek i samolot, czyli też tutaj nic. I na koniec mamy 500 tysięcy w banku, zdrapka z numerem 14, jak widzicie, i lecimy. Tutaj szukamy 16, 7, 6, 13 szczęśliwego i 4. Mamy 35, 18. O, i mamy bank i przypisaną do niego kwotę wygraliśmy. Nawet jej dwukrotność, to pięknie. Ale szukamy dalej 24, 17, 5, 28, 22, 2, 4. Mamy 4, to już kolejna wygrana. Pięknie. Lecimy dalej. 15, 30, 29, 12 obok, 31, zamiast 13, 14, 11, 8 obok. O, i kolejny bank, czyli dwukrotność kwoty, pięknie. I na koniec mamy 40. No nic, sprawdźmy pierwszy bank. Mamy dychę razy 2, to już jest 20. Tutaj była czwóreczka, dycha to jest 30 i drugi bank to jest 20. W 500 w banku wpadło 50, w szybkim 50 wpadło 2 zł i w kasie King wpadła złotówka, czyli z miksiku za 20 zł mamy 53 zł. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i szczęścia życzę. Pa!